Siemanko, i jak wiecie już, dzisiaj był update. W sumie tak dość niespodziewanie go wprowadzili. No i dzisiaj wam pokażę mniej więcej, co zostało wprowadzone. Jakby jak ja oceniam ten update. O, tu mamy za 7 dni dopiero. Więc za 7 dni naprawdę będzie się działo, bo będą te mapki, ok. Ja oczywiście też zgłoszę moje mapki, żeby były właśnie tutaj. Dobra, zacznijmy może od ekranu ładowania, czekajcie. Zrestartuję jeszcze BS-a, żeby pokazać wam nowy ekran ładowania, chociaż zapewne każdy już wie, jak on wygląda. Okej, no, jest dość ładny, mi się w sumie podoba. Odbierzemy sobie jeszcze darmowy sklepik. Okej, spoko. <laughs> Brawlbox. O, mamy kill off do Karla. A w sumie go kupię. Mam tego golda. Na razie złotego Mortisa nie kupię, no ale ten kill off kupię, ten gadżet do Bea też kupię, bo jest dość spoko. Dobra. Więc teraz mamy tutaj map maker i zmienimy sobie kilka rzeczy w mapie. Okej. Bo to jest w sumie też wprowadzili kilka fajnych rzeczy. Więc ja tu mam taką jedną kozacką mapę, którą będę właśnie ulepszał. Dobra, co ja tu chciałem zrobić? Chciałem tutaj stawić trapa, tylko... A może trochę inaczej go stawię. Nie, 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 obok jeszcze. No, gdzieś tak chyba. Damy go może na środek. Chociaż jeszcze jakbym jedno pole przesunął. <laughs> Dobra, tutaj zobaczycie, jak zmienię tego mapmakera trochę swoją mapkę. Myślę, że mapka jest dość fajna. Okej, usuniemy sobie może. Nie no, fajnie, że wprowadzili właśnie parę zmian do tego mapmakera. Czy jest równo? No, prawie jest równo, bo to trzeba trochę też wykombinować. Ty, nie jest to takie proste, kurczę. Nie jest, nie jest. Może tu jeszcze krzaczka? Nie, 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 nie mogę krzaczka, kurczę. Bo tą mapę będę właśnie ulepszał, bo ona naprawdę mi się bardzo podoba, więc wiecie no. Czemu by nie? Okej, stawimy sobie tutaj jednego trapa. Tutaj stawimy... Chociaż nie, czekajcie, tu krzaczki są trochę inaczej ułożone. <laughs> Nie wiem czemu. Okej, to może w sumie zrobimy tak. Aj, aj, masakra. Dobra, żeby nie było jakoś nudno, po prostu zrobię krótkie cięcie. Ja się bawię z tym mapmakerem i zobaczycie, jak to będzie za chwilę wyglądać, więc widzimy się już za chwilę. Dobra, już tutaj zmieniłem swoją mapę. Jak widzicie, ona wygląda tak. Tam dodałem teleporty, te wyskocznie. Myślę, że teraz wygląda naprawdę spoko. Ej, dobra, ciekawe, czy można ją dać do ten. Dać do Sumbit, wyślij. Okej. O, dałem, no spoko, spoko. Więc tak, teraz myślę, że Uuu, nowe środowisko jest, kurde. To myślę, że sobie jakąś giereczkę zagramy. Okej, Surge'a wezmę. Myślę, że Surge będzie tu spoko. I szczerze teraz, jak wiecie, to już w karnecie można dopiero od 30 levelu trafić tą postać. I szczerze mi się to podoba, bo i tak bym jej nie trafił. Tak bym raczej polowania nie robił na nią, bo ma rzadkość legendarną. No tak, to jak każdy jej nie może trafić, to zapewne tylko sobie co tam... To pewnie 30 level kosztuje ile gemów? Tam z 1000 około, czyli 1000 gemów to jest 250 zł, o kurde. Wydawać 250 zł, żeby mieć 30 level karnetu? No nieźle, nieźle. Nie no, na pewno znajdzie się ktoś, kto wydał. Dobra. Tutaj wybaczcie, ale mam lekki katar. Dobra, Mortis nie trafił, okej. Teraz tego Gina trzeba jakoś podjechać, maloła. No spoko, spoko. Kurde, zabije mnie. Nie no, ten Mortis tak trochę średnio ogarnia. W ogóle mam Jokera w teamie, skądś go kojarzę. I taka czcionka. Okej, tutaj Jin. <laughs> Nie no, Surge OP postać. A w sumie tak miałem maksymalny level, to ten skok nie był mi zbytnio potrzebny. Dobra, tutaj zepsuła Ems. Tu jeszcze uciekniemy teleportem. Okej, teraz trzeba uważać na Gina. Nie no, myślę, że zagramy sobie takie 2-3 giereczki. Myślę, że będzie spoko. Dobra, mamy już 10 gemów, trzeba tu ich obronić. Cyk, dostał, teleport, skok, cyk, cyk. Dobra, i pierwszy mecz chyba udało się wygrać. Okej, chyba że tam Tara jeszcze padnie. Nie no, ściągnie go. Dobra. Okej, już <laughs> myślałem, że przegrają. Ajajaj. Okej. Ja no, mam kurczę lekki katar. Było nie wychodzić się ten. Było zimno, dobra. Jin 50 HP, czy zabije? Dobra, i tak już wygraliśmy. Dobra, nie no, mi się ogólnie ten update podoba. Okej, napiszcie też w komentarzach koniecznie, co wam się podoba najbardziej z tego update'u. No, myślę, że sobie zagramy jeszcze jedną giereczkę, myślę, że będzie spoko. Teraz wezmę. No, do Broka niestety nie mam tego nowego gadżetu, ale wezmę sobie Karla, przetestujemy nowy Star Power. Więc tutaj ja już robię krótkie cięcie i widzimy się w kolejnej gierce. Dobra, już tutaj jesteśmy w kolejnej gierce i ogólnie to przypadkowo tam włączyłem muzyczkę w BS-ie. No i w sumie bardzo fajna muzyka jest. Terenowa. Nie no, w sumie update na plus, widziałem tam, że wielu osobom się nie podoba. No ale w sumie nikt się chyba nie spodziewał tego Brawl Talka, lepszy update niż żeby nic nie wprowadzili, więc w sumie ja tu nie będę jakoś narzekał zbytnio. Ogólnie te środowisko mi się mega podoba. Tak szczerze, to jest moim zdaniem najładniejsze środowisko, jakie w ogóle wprowadzili. Mega mi się te krzaczki podobają. Ja akurat lubię takie zimowe właśnie mapki, coś tego typu. <laughs> Nie, najbardziej to nie lubię ciemnych na nich. Ciemnych na nich mi się tak dziwnie gra trochę. A to jest naprawdę kozak, że te płotki białe nie no. To jest naprawdę akurat fajne.
Double Swoosh to jest chyba najpopularniejsza mapa na gemie, oprócz Hard Rock Mine'a, więc no spoko, spoko. Ciekawe, czy wszystkie mapki mają takie środowisko, czy tylko to. Nie no, pewnie wszystkie, nie? I na innych trybach raczej też. Zobaczymy w ogóle ten, ile osób w Polsce odblokuje Lou w pierwszy dzień. Oczywiście z karnetu. Bo już się niestety nie da wydropić. Nie no, w sumie <laughs> dla mnie to i dobrze. Więc ja nie wiem w sumie, czy kupić ten karnet, czy nie. Raczej właśnie nie wiem, raczej nie kupię karnetu, bo nie mam gemów niestety teraz. No ale jak będę miał, to w sumie czemu by nie. Dobra, mamy tu już gema, więc chyba drugi meczek uda się wygrać. Dobra, dostali. Naprawdę spoko. No i to moją mapkę ten, która nazywa się LGD, oczywiście będę tam podsyłał, żeby może ona będzie w gierce, więc byłoby w sumie dość fajnie. <laughs> Jakiś czas mówiłem, że jak zostawicie lajkacza, to może moja mapka pojawi się te. No, będzie można o niej na puszki grać. No i w sumie jest taka szansa jakaś. W sumie jakaś zła mapa nie jest, a jak będą ludzie ją fajnie oceniać, to może się uda. Dobra, myślę, że ostatni meczek sobie zagram jeszcze Sandy. Tak o, dobra. Nie chcę też robić jakichś krótkich odcinków, 4 czy 5 minutowych, ale jakichś zbytnio długich też nie chcę. Dobra, i czy uda się wygrać trzecią giereczkę na odcinku? Czekajcie, co jeszcze wprowadzili do gry? Na pewno był balans dla Amber. I w ogóle tak szybko wprowadzili ten update, nie? Ja się w ogóle nie spodziewałem, że on będzie dzisiaj. No ale w sumie też dlatego, że dużo osób na niego nie czekało po prostu. <laughs> Już nie było live'ów tak jak teraz, że dzisiaj update, jutro update, za 2 minuty update w tytule. Zawsze tak kiedyś robili, nie? A teraz nie. Więc może dlatego tak jakoś szybciej minęło. Ajaj, Poco się wyleczył. Dobra, ale może go dobiję, nie? Aj, niestety się znowu wygenerował. Dobra, ten już Surge leży. Okej, damy sobie jeszcze gadżet. Zdążę czy nie? Zdążyłem. Oj, tak, tak. I dwa gemy. Więc zapowiada się, że trzy gierki uda się wygrać. Też wiadomo, jeszcze wszystko jest możliwe. Okej. Damy sobie ulta. Ojej, jakiegoś laga złapałem, ale to są akurat serwery. To są akurat serwery. Nie wiem, co tu jeszcze wprowadzili takiego fajnego. Najfajniejsze to chyba są oczywiście te mapki. Myślę, że dla każdego skiny. W sumie ten do dyni jest fajny dość. Mi się podoba. Fajne, że też złote skiny błyszczą. Ciekawe, jak będzie złota Piper błyszczała. Czekajcie. Ja to sprawdzę. Ja to kurczę sprawdzę. Tylko jeszcze gadżet mamy tutaj do B. Drugi to sobie go od razu weźmiemy. Dobra, pokaż złotą Piper. <clears throat> No kurczę, teraz ma te ładne światełka, nie? Nie będę nią już grał, bo odcinek trwałby dość długo, ale światełka ma dość fajne.
No i się błyszczy, a animację strzału? No, animacja taka sama. No ale ważne, że się błyszczy, więc jak najbardziej na plus. No więc co na to było w tym odcinku? Na tyle chyba pokazałem wszystko, co miałem pokazać. Nowe środowisko też kozak. No jakoś wiele się tu nie spodziewałem, bo jednak wiecie, no. Raczej myślę, że w grudniu będzie trochę lepszy update. No i co, no łapkujcie, subskrybujcie, możecie też wpadać na drugi kanał. Ja już się z wami żegnam i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Być może dzisiaj jeszcze odpalę live'ika, raczej odpalę, więc siemka!